Może nie w formie pytania, tylko w formie wniosku też, jeśli pan przewodniczący pozwoli.
Proszę panie radny.
Chciałbym <clears throat> zaproponować poprawkę, ale najpierw uzasadnię. Proszę Państwa, mam tu przed sobą uchwałę z piątego marca dwa tysiące ósmego roku, która dotyczyła diet. Byłem współtwórcą tej uchwały i była ona trzy lata temu omawiana na wszystkich komisjach bardzo szczegółowo. No teraz takiej możliwości nie ma. Były tam różne kontrowersje, na przykład w sprawie potrącenia za nieobecność było pierwotnie dwieście złotych, była kontrowersja, czy w ogóle można usprawiedliwiać. Na początku usprawiedliwiania w ogóle nie było, później dokonano korekty na korzyść jakby radnych. W każdym razie jedna rzecz jakby nie budziła kontrowersji, chodzi mi konkretnie o wysokość diety dla przewodniczących komisji i wiceprzewodniczących Rady Powiatu. Ta wysokość była ustalona na tym samym poziomie i akurat nikt nigdy nie wnioskował, żeby było inaczej. I myślę tak, diety powinny być powiązane raz z funkcją, ale wszyscy się zgodzimy, że powiązane też powinny być z ilością jakby obowiązków wykonywanej pracy, na przykład z orga-, no, powiązane to powinno być po prostu z tym, ile trzeba włożyć do pracy. I jeśli to porównamy, a naprawdę mam takie porównanie z wielu lat, no to myślę, że byłoby sensowne, żeby była to wysokość taka sama w przypadku wiceprzewodniczących i w przypadku przewodniczących komisji. I żeby tu nie zwiększać kosztów, oczywiście proponuję, żeby to było pięćdziesiąt pięć procent i dla przewodniczących komisji, i dla przewodniczących, wiceprzewodniczących Rady. Taki wniosek chciałem w imieniu klubu tu zgłosić, żeby to było po prostu pięćdziesiąt pięć procent i dla wiceprzewodniczących, bo naprawdę no, wszystkie sesje Rady Powiatu poprowadziłem w tamtej kadencji, pan Płócienniczak chyba też wszystkie sesje poprowadził, a więc zakres obowiązków, z całym szacunkiem oczywiście, zakres obowiązków wiceprzewodniczących nie jest zbyt jakby no, y, szeroki, jeśli oczywiście jest y, no, dysponowany przewodniczący, a myślę, że tak będzie.
pięćdziesiąt pięć, tak?
Także taki wniosek stawiam, żeby po prostu to było te pięćdziesiąt pięć procent w obu przypadkach. Dziękuję.
Dziękuję. Zatem stawiam wniosek pod głosowanie. Proszę bardzo, jeszcze dyskusja nad.
Jeżeli można, mam głos odmienny, zdanie odmienne, dlatego że Sądzę, że na wiceprzewodniczących Rady będzie spoczywało trochę więcej obowiązków niż, niż dotychczas. Poza tym my zakładamy wstępnie, że wiceprzewodniczący będzie również miał obowiązki związane z prowadzeniem komisji. Więc to będą dodatkowe obciążenia, także mam zdanie, zdanie odmienne. Proszę o zachowanie tych parytetów, które tutaj wskazaliśmy w projekcie. Dziękuję.
Czy jeszcze w dyskusji nad tym projektem? Tym niemniej wniosek pana radnego Andrzeja Michty stawiam pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za wnioskiem, który przed chwilą usłyszeliśmy, który mówi o zmianie procentowej diety wiceprzewodniczących rad powiatu z sześćdziesięciu na pięćdziesiąt pięć procent. Kto jest za, proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciwny? Dziękuję bardzo. Zatem sześciu radnych za, jeden wstrzymujący się i ośmiu przeciw. Odczytam zatem pełną treść projektu uchwały Rady Powiatu z dnia dwunastego stycznia dwa tysiące jedenastego roku w sprawie ustalenia wysokości diet przysługujących radnym powiatu namysłowskiego. Na podstawie artykułu dwudziestego pierwszego ustęp cztery ustawy, ustęp cztery ustęp cztery a ustawy z dnia piątego czerwca dziewięćdziesiątego ósmego roku o samorządzie powiatowym, tekst jednolity Dziennik Ustaw z dwa tysiące pierwszego roku numer sto czterdzieści dwa, poza, pozycja tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dwa z późniejszymi zmianami oraz paragraf dwa i paragraf trzy rozporządzenia Rady Ministrów z dwudziestego szóstego lipca dwutysięcznego roku w sprawie maksymalnej wysokości diet przysługującym radne, radnemu powiatu, Dziennik Ustaw z dwutysięcznego roku numer sześćdziesiąt jeden, pozycja siedemset dziewięć, Rada Powiatu Namysłowskiego uchwala co następuje. Radnemu za udział w, w pracach Rady Powiatu przysługuje dieta ustalona według poniższych zasad. Ustala się następujące stawki diet miesięcznie. Dla przewodniczącego Rady Powiatu w wysokości stu procent maksymalnej wysokości diety. Dla wiceprzewodniczących Rad Powiatu w wysokości sześćdziesięciu pięciu procent maksymalnej wysokości diety. Dla przewodniczących Komisji Rady Powiatu w wysokości pięćdziesięciu pięciu procent maksymalnej wysokości diety. Dla nieetatowych członków Zarządu Powiatu Namysłowskiego w wysokości osiemdziesięciu sześciu procent maksymalnej wysokości diety. Dla każdego z pozostałych radnych w wysokości czterdziestu procent maksymalnej wysokości diety.
W paragrafie drugim maksymalną wysokość diet, o których mowa w paragrafie pierwszym, określa artykuł dwudziesty pierwszy ustęp piąty ustawy z dnia piątego czerwca dziewięćdziesiątego ósmego roku o sam-, samorządzie powiatowym, tekst jednolity Dziennik Ustaw z dwa tysiące pierwszego roku numer sto czterdzieści dwa, pozycja tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dwa z późniejszymi zmianami. W paragrafie trzecim punkt pierwszy. Diety ustalone w paragrafie pierwszym obniża o sto złotych za każdy y, przypadek nieobecności. W podpunkcie A. Radnego w pracach Rady lub Komisji Rady Powiatu, do których radny został przypisany, zwoływanych zgodnie z statutem Powiatu Namysłowskiego. W podpunkcie B. Nieetatowego członka Zarządu Powiatu w posiedzeniach, w posiedzeniach Zarządu Powiatu. W punkcie drugim paragrafu trzeciego ocenę o uznaniu nieobecności za usprawiedliwioną podejm-, podejmował będzie przewodniczący Rady Powiatu. W punkcie trzecim paragrafu trzecim nieobecność należy usprawiedliwić niezwłocznie, najpóźniej do końca miesiąca, w którym zaistniała nieobecność. W paragrafie czwartym y, nie obniża się diety w przypadku, gdy w tym samym czasie radny, nieetatowy członek zarządu powiatu, brał udział w pracach innego organu Rady Powiatu z powodu zbieżności terminów obrad lub został delegowany przez przewodniczącego Rady Powiatu do wykonania innych zadań albo do odbycia szkolenia radnych. W paragrafie piątym wysokość diet, wysokości diet ustalone w paragrafie pierwszym niniejszej uchwały mają zastosowanie do miesiąca, przepraszam, od miesiąca stycznia dwa tysiące jedenastego roku. W paragrafie szóstym diety wypłacone są do piątego dnia następującego, następnego miesiąca. W paragrafie siódmym traci moc uchwała numer osiem łamane przez sto czterdzieści, przepraszam, numer trzynaście łamane przez sto czterdzieści cztery yy, przez dwa tysiące osiem Rady Powiatu Namysłowskiego z dnia piątego marca dwa tysiące ósmego roku w sprawie ustalenia wysokości diet przysługującym radnym Powiatu Namysłowskiego i uchwała y, numer dwadzieścia dziewięć przez dwieście siedemdziesiąt siedem z dwa tysiące dziewiątego roku Rady Powiatu Namysłowskiego z dnia dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku w sprawie zmiany uchwały numer trzynaście z tysiąc, y, łamane przez sto czterdzieści.
Możliwość
Jeżeli dobrze pamiętam, dwanaście tysięcy osiemset.
możliwość w razie czego, czyli w razie czego można podnieść wynagrodzenie. O to mi tylko chodziło.
Maksymal, maksymalna stawka to jest siedem razy stawka bazowa. Stawka bazowa na dzień dzisiejszy wynosi tysiąc osiemset pięćdziesiąt cztery bodajże złote.
Czyli w projekcie, jak każdy, każdy z radnych zna już tekst projektu, widzimy, że nie jest to maksymalna stawka. Za chwilę odczytam projekt tej uchwały, czy jeszcze może do tego projektu?